Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na aukcji Motodeal Tarczyn. Dzisiaj zaprezentuję Państwu Arteona w wersji R, dwulitrową benzynę o mocy 320 koni. Prawdziwa, klasyczna, rasowa R-ka, oczywiście fabryczna, w najbogatszej wersji wyposażenia, auto z 2021 roku z przebiegiem 55 tysięcy kilometrów. Samochód oczywiście bezwypadkowy, bezkolizyjny, co też zaprezentujemy Państwu na tym filmie. Pod koniec robiąc pomiar grubości lakieru. Podkreślę tylko fakt, że ja posiadam bardzo szczegółowe dokumenty świadczące o tym, że auto jest oczywiście bezwypadkowe. Natomiast w wersji online na filmie jestem w stanie jedyne co zrobić to pomiar grubości lakieru, bo wiem, że są tacy, co i w pomiar nie wierzą, że jak jest zrobiony pomiar, no to wiadomo, że jeszcze mogło być wszystkie elementy wymienione po prostu w kolor, pomalowane w kolor, więc to <laughs> wiem, że takie też teorie krążą. W związku z tym podkreślę fakt, my posiadamy wszystkie dokumenty na to potwierdzające, plus robimy pomiar na filmie. Samochód oczywiście w idealnej konfiguracji, ponieważ jest to przepiękny biały kolor z czarnymi wstawkami, z czarnym dachem, z najładniejszymi alufelgami, 20 cali i oczywiście w max opcji wyposażenia, co też wszystko Państwu szczegółowo zaprezentuję na tym filmie. Oraz no, utrzymany jest naprawdę pedantycznie, tutaj nie ma żadnych rysek, gniotek, odprysków, dołków. Naprawdę ciężko jest do czegokolwiek się przyczepić samochód. No nie wiem, no nawet ciężko powiedzieć, żeby jeździł gdzieś po niemieckich autostradach, bo nawet ten zderzak z przodu, ta maska, no nigdzie nie ma żadnych odprysków, nie jest taka wypiastrowana. Genialny stan samochodu, taki faktyczny. Teraz tak, samochód pochodzi z rynku niemieckiego, kupiliśmy go poprzez dom aukcyjny na aukcjach, czyli online, na aukcjach aut poleasingowych. Moment, przejedzie nam tu ciężarówka. Na aukcjach aut poleasingowych, generalnie prosto od banku, chyba nawet dokładnie z Volkswagen Financials. Samochód. I teraz tak, my przystępując do takiej licytacji online, w domu aukcyjnym kupujemy auto jakby nie oglądając go. Moment, ja tu sobie przejdę tylko, bo tu mi przeszkodził samochód. Nie oglądając go. W związku z tym my przy przystąpieniu do takiej aukcji mamy dostęp do bardzo szczegółowego raportu odnośnie stanu technicznego wyposażenia pojazdu, odnośnie jego historii wypadkowej, serwisowej i tak dalej. I my wszystko wiemy, czy auto miało jakąś szkodę, czy takowej szkody nie miało. Ja od razu zaznaczę, bo teraz zauważyłem na filmie taki fakt, proszę sobie zwrócić uwagę, wygląda tak jakby drzwi były <laughs> w innym kolorze, natomiast po prostu tu między tymi drzewami już przechodzi nam słońce i po prostu oświetla nam tą część samochodu, a jeszcze ta jest jakby za drzewami i dlatego auto stoi tak naprawdę Leciutko na słońcu, w połowie, w połowie nie. No i teraz tak. Podkreślę fakt. My posiadamy taki dosyć szczegółowy raport odnośnie wyposażenia pojazdu, odnośnie jego historii, odnośnie jego szkodowości, jeżeli takowa była. I tak jak Państwu mówiłem, tutaj żadnej szkody nie było. Auto było serwisowane, serwisy miało tylko i wyłącznie eksploatacyjne, w związku z tym tutaj nie ma naprawdę się do czego prawa nikt przyczepić. Na auto wystawiamy jedyny z możliwych rachunków na trzyletnie, czteroletnie auta. To akurat mamy trzyletnie, tak, bo to jest 2021, fakturę VAT 23%, a podana cena w ogłoszeniu jest ceną netto. Do tej ceny każdy musi doliczyć podatek VAT, zarówno osoba fizyczna, jak i firma, taki VAT muszą doliczyć. Często osoby fizyczne nas pytają, że po co, jak mi on jest niepotrzebny. No szczerze mi też, no takie mamy prawo, musimy VAT odprowadzić do Urzędu Skarbowego. Samochód jest naszą własnością, można go kupić, oczywiście jest opłacony, przygotowany do rejestracji. Można go kupić od nas za gotówkę, można go kupić od nas w leasing, nie ma tu najmniejszego problemu, w kredyt. I teraz tak, jeżeli Państwo chcecie sfinansować taki pojazd, no to oczywiście możecie zrobić to we własnym zakresie. My mamy autoryzację we wszystkich bankach, w związku z tym nie ma problemu, proszę sobie wybrać bank i w takim banku, jakim Państwo chcą, zrobimy. Natomiast jeżeli Państwo nie mieli z tym do czynienia, my jak najbardziej takie finansowanie Państwu pomożemy, załatwimy. Najpierw oczywiście zapraszam zobaczyć auto na jazdę testową. Po jakichś tam negocjacjach, w rezerwacji, wpłacie zadatku, oczywiście takie finansowanie Państwu zrobimy. Dobra, nie ma co, idziemy do szczegółów. Samochód jest, ja już tak go obszedłem dookoła, żeby Państwu zaprezentować. Proszę zwrócić uwagę, jak naprawdę jest genialnie utrzymany. Ten lakier się błyszczy, wszystko się w nim odbija, mieni. Nie był polerowany, nic z nim nie było robione, został tylko i wyłącznie umyty i on w takim stanie do nas dotarł. RK sama w sobie. Po pierwsze mamy tak, full LEDowe lampy, to już są lampy typu, nie wiem, jak w Audi Matrix, czyli one wycinają odcinki jezdni, nie oślepiają nadjeżdżający z przeciwka i to są lampy, które już nie wymagają żadnej ingerencji człowieka. Mamy, tak jak tu Państwo widzą, pod znaczkiem kamerę, czyli mamy kamerę w lusterkach plus kamerę z tyłu, co nam daje rzut 360 stopni. Plus, tak jak mówię, mamy pełen pakiet systemów asystujących. Park Assist, Front Assist, Side Assist, BLIS, Line Assist, wszystkie systemy asystujące, jakie są tylko potrzebne. W RC niesamowite jest to, w ogóle mega wygląda, ja może się tym <laughs> niepotrzebnie podniecam, ale RK w białym kolorze wygląda najładniej, no bo jednak te czarne wstawki w połączeniu z bielą, no wyglądają genialnie. Plus do tego w RC fajnie jest to, że ten zderzak jest nieudawany, tu są prawdziwe wloty powietrza i tam z tyłu mamy chłodniczkę, więc to, znaczy z tyłu, tu z boku są prawdziwe wloty powietrza, więc tutaj nic nie jest udawane, to nie jest żaden airline, tylko to jest prawdziwa, klasyczna RK. Jak jest wlot powietrza, to jest prawdziwy wlot powietrza. I proszę zwrócić uwagę, jak pięknie wygląda ten przód. No, Dopracowana uważam jest do perfekcji. Bardzo popularny dzisiaj samochód, ponieważ naprawdę w dobrych pieniądzach, jeśli chodzi o konkurencję, to nawet trzeba zapłacić czasem razy dwa, żeby mieć podobne osiągi i to, co oczekujemy od samochodu. A tutaj no naprawdę ten samochód daje nam wszystko. I frajdę z jazdy, i przestrzeń bagażową, i miejsce w środku. I teraz tak, mamy wentylowane tarcze, 20-calowe koła. Tu są chyba praktycznie nowe opony, roczne opony są do sprawdzenia, ale opony są na pewno z bieżnikiem takim, że nic tutaj nie trzeba będzie wymieniać. Oczywiście zaciski R, wentylowana tarcza, no i wszystko tu jest absolutnie w stanie nienagannym. Fajnie, że te listwy dolne drzwi też są w kolorze nadwozia, w kolorze białym i fajnie to wygląda. Do tego RK z każdej strony, z każdej perspektywy, z każdego ujęcia naprawdę wygląda znakomicie, drapieżnie. Tu jeszcze mamy taki emblemat R, żebyśmy wiedzieli, że jest to prawdziwa R. Mamy lusterka w srebrnym kolorze, to też jest cecha charakterystyczna. No i ten panoramiczny, szklany, uchylany, otwierany dach. Oczywiście mamy system Keyless Go, wolne ręce, czyli podchodzimy do klamki, dotykamy ją, auto nam się samo otwiera, zamyka bez użycia pilota. Do tego mamy tak, to co wspomniałem, będąc z przodu, w RC nic nie jest udawane. Mamy tutaj tak wyprofilowany zderzak dla wersji tylko i wyłącznie R. Cztery końcówki wydechu, to są końcówki aktywne z prawdziwym rasowym brzmieniem. Nie ma tutaj żadnej zaślepionej, udawanej. Więc mówię, no tu jest prawdziwa, klasyczna motoryzacja. Nie mamy jakichś tam AdBlue, takich rzeczy, tu lejemy paliwo i naprawdę śmigamy. Mamy elektryczną klapę bagażnika. Klapa oczywiście otwierana gestem nogi. I co z takich ciekawostek, no to też tutaj nie mamy żadnego napisu Arteon, tylko jest po prostu RK, klasyczna RK. Reflektory, tam wspomniałem, że są full LEDowe i do tego oczywiście mamy pływające kieruneczki z tyłu. Plus fajna jest taka iluminacja powitalna, tutaj się zapalają te diody tak po kolei, naprawdę fajnie to wygląda z tyłu, ta lampa też jest dopracowana, naprawdę dopracowana do perfekcji. Może zaproszę Państwa do środka, bo tam też dużo, dużo fajnych rzeczy się dzieje i jeszcze mamy do zrobienia pomiar, a w środku, tak jak mówię, szyby oczywiście są bezramkowe, proszę sobie zobaczyć. Już po boczku można fajne rzeczy tutaj zobaczyć, jak jest fajnie zrobione. Mamy taką skórę w takiej imitacji karbonu na boczku. Bardzo fajnie to wygląda. Do tego mamy nagłośnienie najlepsze chyba teraz w Volkswagenie, czyli Harman Kardon. Pakiet obszycia skórą, czyli mamy tutaj boczek jeszcze dodatkowo obszyty skórą. Mamy lusterka z systemem BLIS, o czym Państwu mówiłem. Mamy deskę obszytą skórą. No i te fotele.
W Arteonie, u nas akurat w każdym Arteonie są te kubełki, więc może to się wydawać, że jest to standard, natomiast proszę wierzyć, że to nie jest standard, że jest to zdecydowanie opcja, ale u nas Arteon, czy to RK, czy to R-Line, on według nas po prostu musi mieć kubełki. Ten fotel z oddzielnym zagłówkiem jakby tu nie wchodzi w grę. To są fotele oczywiście obszyte niebieską nicią, z niebieską R-ką, tylko dedykowane do wersji R. Oczywiście są elektrycznie sterowane z masażami i z pamięcią ustawień. Dobra, to wsiadamy do środeczka. Staramy się odpalić maszynę. Jak już odpala, to cena plus 10 tysięcy, a w dodatku jeszcze skręca i hamuje, to plus 20. Przypnę na razie pas. I tak, mamy najnowszy Virtual Cockpit, to co Państwu mówiłem, 56 tysięcy przebiegu. Tutaj ten Virtual możemy sobie zmieniać w różne ustawienia. O, na przykład możemy sobie zrobić tak. I to co Państwu mówiłem, mamy wszystkie systemy bezpieczeństwa z aktywnym tempomatem i tak dalej. Mamy oczywiście system Park Assist, ja go teraz włączę. O, i teraz auto nam szuka miejsca, żeby gdzieś tam zaparkować, każe nam jechać prosto i samo będzie kierowało. To jest bardzo fajny system, jak ktoś sobie nie czuje się pewny w parkowaniu na mieście, zdecydowanie ten system nam pomoże. Mamy kierownicę od wersji R, też z takimi niebieskimi wstawkami, obszytą niebieską nicią, z taką mega fajną perforacją, no i te manetki takie większe, no bo tutaj są naprawdę potrzebne. Tutaj te manetki mają sens. No, w dwulitrowym dieslu uważam, że nie mają sensu manetki, natomiast tutaj zdecydowanie mają sens i kierownicę mamy dodatkowo jeszcze podgrzewaną, co też jest naprawdę mega atutem gdzieś tam zimą. Do tego mamy skrzynię DSG, tutaj ten kołnierz cały też jest obszyty niebieską nicią. Mamy Drive Mode z trybami jazdy Race, tu sobie wciskamy Race, wtedy samochód nabiera charakterystycznego brzmienia i możemy sobie nawet ustawić, jakbyśmy chcieli, to na przykład takie wskaźniki sportowe i wtedy nam samochód mówi o przeciążeniach, o wszystkich tam sportowych aspektach. To, co wcześniej wspomniałem, mam system kamer 360 z kamerą cofania i z wizualizacją 3D. W aucie to, co najważniejsze, oczywiście często nas klienci pytają, więc od razu pokażę, bo chyba jest już za jasno, żeby to pokazać na filmie, ale mamy oświetlenie ambientowe ze zmiennymi kolorami, możemy tu kolory ustawić sobie wedle własnego życzenia. No i w Arteonie ten środek jest naprawdę zacny. Tutaj czuć luksus, trochę nie jak w Volkswagenie chyba, bo tu jest dużo skóry, dużo takiego fajnego, zimnego materiału. Tu jest taki, proszę zwrócić uwagę, dekor taki a la carbon. Tutaj mamy piano black, tutaj mamy znowu aluminiowy dekor. No fajnie, mega fajnie jest przetłoczony tutaj ten kokpit i ta deska, która jest cała obszyta skórą. No, dodaje to takiej charakterystyki. A, bardzo ważna rzecz, najnowszy Klimatronik. Tu już dotykowy z podgrzewanymi fotelami, indukcyjną ładowarką telefonu.
Także tak jak Państwo widzą, no naprawdę wszystko. Tutaj jeśli chodzi o opcję wyposażenia, to już no, nie mamy tutaj co dołożyć. Jest to R-ka, która wyszła w maksymalnej opcji wyposażenia i tyle. Jakby tu nie ma sensu się więcej produkować. Najlepszy silnik, najlepsze wyposażenie, najlepszy kolor. No cóż więcej dodać. No, wsiadać, jeździć i cieszyć się z jazdy. Fajne są te szyby bez ramek. Tu też mamy głośniczek z logiem Harman Kardon. Z tyłu proszę zwrócić uwagę jeszcze sobie na kanapę. Oczywiście ją pokażemy, tu już tam się przebija mocno słońce. Mamy trzystrefową klimatyzację, podgrzewane fotele z tyłu również, żeby każdy tu miał komfort i wygodę jazdy. Jeszcze tak Państwu pokażę kokpit. Mniej więcej oczami kierowcy, delikatnie przekręciłem kierownicę. No, klasa sama w sobie. Niesamowite połączenie, ponieważ mamy auto zarówno rodzinne, jak i bardzo sportowe, czyli no mamy sobie, załóżmy tam rodzinę 2+1, 2+2, to kupujemy sobie takie auto, jedziemy sobie nim nad morze. Ale jak podjedzie nam jakiś gościu jakimś, nie wiem, M3, może M3 to nie, ale podjedzie nam jakimś, nie wiem, jakimś Golfem GTI, jakiś młody chłopak z dziewczyną, a my go tym rodzinnym wozem bez problemu ze świateł, że tak powiem, zrobimy. Nie wiem, czy mówiłem, auto oczywiście w napęd 4x4, ale to chyba jest standard, że te R-ki mają 4x4, więc dlatego się o tym nie chwaliłem. No ale jest, tutaj mamy napęd 4x4. Biorę teraz tak, czujnik grubości lakieru. Samochód jest zmierzony już przeze mnie. Samochód zmierzony przez rzeczoznawcę. Nikt nie znalazł żadnych tutaj odchyłów od normy. Tutaj cały lakier od 100 do 200, nie wiem, może od 120, 130 do 200 będzie świadczył o tym, że jest w oryginale. Tu mamy zdecydowanie taką grubszą powłokę lakierniczą. Znaczy nie grubszą, że jakaś anomalia, tylko jest taki po prostu grubszy lakier na całym pojeździe. Co też jest dużym plusem z racji tego, że no, taki lakier bez problemu można sobie ze 2-3 razy spolerować. Jak mamy lakiery w samochodach, załóżmy, jakbyśmy go gdzieś tam po krzakach jakiś zniszczyli, no to tutaj taki lakier na polerkę jest zdecydowanie bardziej przygotowany niż przystosowany niż, nie wiem, jakiś lakier, który będzie miał w granicach 60-70 mikronów, bo takie samochody też mamy. Ale tutaj, tak jak mówię, no dlatego to jest też plus, ale ojej, tu coś się źle przyłożyło, ale tutaj, tak jak mówię, cały lakier jest absolutnie w normie, tutaj nie ma żadnych odchyłów, jest wszystko tak, jak powinno być. Nie wiem, czy Państwo to dobrze widzą. I teraz tak, my jako firma z dosyć już długim stażem, 12-letnim, zajmujemy się importem aut klasy premium.
Nasze auta, proszę wierzyć, są bardzo mocno wyselekcjonowane. Skupiamy się przede wszystkim na autach bezwypadkowych. To pierwsze. Po drugie, no znaczy priorytet, to jest podstawa, że auto musi być bezwypadkowe, bezkolizyjne, niemalowane. Tak jak tutaj w tym przypadku. Po drugie, samochód nie może, musi mieć super wyposażenie. To dla nas jest też priorytet. Jak nie ma czegoś w wyposażeniu, my naprawdę z samochodu rezygnujemy. Po trzecie, niski przebieg. To jest cecha charakterystyczna Motodeal Tarczyn. Mamy samochody, co mają 17 tysięcy przebiegu, 50, 80. To są przebiegi, które nas interesują. W związku z tym podaż takich samochodów jest bardzo niska. Na aukcjach, gdzie jest dziesiątki tysięcy samochodów praktycznie w tygodniu, naprawdę przez tydzień czasu ciężko wygrać nawet jeden samochód, ponieważ no, jak już się robi taką selekcję sztywną jak my, no to się okazuje, że jak już jest jakiś fajny Arteon czy fajna BMK, która nam nawet odpowiada, no to się okazuje, że jednak była szkoda, albo za duży przebieg, albo no brak jest, nie wiem, wszystko jest, ale nie wiem, nie ma kamery cofania czy tam kamer. No takie samochody też się zdarzają, że ma wszystkie pakiety, wszystko co może mieć, plus bez kamery cofania, bo akurat pewnie w fabryce nie można było, trzeba było czekać, więc zrobili bez kamery. No mówię, a u nas jest, jakby nie ma kompromisów. To nie małżeństwo, to autohandel, nie ma kompromisów. U nas musi być wszystko na maksa, z takim mocnym przepychem, bez żadnej taryfy ulgowej. No tak jak Państwo widzą, cały lakier mamy taki od 150 do 200 mikronów, więc tutaj absolutnie mamy oryginalną powłokę lakierniczą. I tak jak mówię jeszcze raz, to jest tylko pomiar. Do tego mamy dokumenty świadczące o tym, że na aucie nie było żadnej szkody, że auto jest bezwypadkowe. My oczywiście udostępnimy numer VIN dla wszystkich, co będą sobie życzyli. Nie ma najmniejszego problemu. Proszę do nas dzwonić. Proszę pamiętać, że jest to 2021 rok, prawdziwa RK, 320 koni, że jest pełna faktura VAT 23%, a cena w ogłoszeniu jest ceną netto. Jeżeli Państwu się spodobała, zakładam, że na pewno spodobał się ten egzemplarz, to serdecznie Państwa zapraszam do zakupu, bo naprawdę warto.